Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co kupiłam w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Okej, więc kupiłam bodajże 6 rzeczy, więc teraz zobaczmy to wszystko, jak będzie się budowało i w ogóle dobra. Idziemy najpierw przeniesie. Zaraz wszystko już wam pokazuję. Okej, zaczynajmy. Buduję kompletnie nowe miasto. I kupiłam i sobie rzeczy. Zaraz buduję kolejnego. Kolejne miasto. Kupiłam szpital, tak, kupiłam szpital. Dobra, teraz lecimy, powinniśmy do tego miasta. Tak. Jeszcze dwa domy, a potem jeszcze dwa domy. Jeszcze tutaj mam prawie tak całe miasto, bo brakuje mi chyba jednej, nie dwóch rzeczy, spoko. I teraz lecimy już do domu, które kupiłam. Teraz muszę się zastanowić, gdzie je tutaj ustanowić. Tak to można nazwać. Czekajcie, zobaczymy sobie, gdzie są takie jakieś ładne działki. Okej, tu sobie wybuduję ten dom. Okej, zaraz do niego przejdziemy. I tu wybuduję ten dom. Dobra, teraz obejrzymy każdy dom, każde piętro jakby. A potem pewnie przystąpię do dekorowania, żeby nagrywać w nich po prostu historyjki. Okej, więc mamy tutaj taką ala szopę, czy to się okej, to się trzeba mieć chyba jakiś klucz do tego. Okej, więc jak to tutaj... O co chodzi? Tu już nie ma nic na tym piętrze. Aha, czyli to jest takie to piętro, na którym w sumie nic nie ma. Trochę słabe jest to, ale i tak w sumie spoko. Okej, tu mamy taki piękny pokój. Tu mamy piękny, piękny taras. I tu mamy tyle. I lecimy na trzecie i ostatnie piętro. Potem jeszcze zobaczymy hotel. Więc lecimy, lecimy, lecimy. Okej, więc tu mamy taki piękny taras. Ogromny pokój. O! Odkryłam jakiś sekret. O, to może być do tego, do tego. No już zostawimy. Tu mamy jeszcze i tu mamy tyle, więc też bardzo ładny ten dom. Teraz lecimy do tego innego domu. Do tego ala hotelu. Więc uwaga, uwaga. Nie mogę. Okej, tu mamy takie wejście. Tu mamy windę. Okej, tu mamy taką salę. Okej. Teraz lecimy już na górę, na drugie piętro najpierw. Nie mogę się doczekać, ja nie mogę już zaraz nagrać tej historyjki, OMG. Okej, tu mamy pierwszy tutaj pokój, rozumiem.
Okej, piękna łazienka. Tutaj drugi pokój. I teraz chyba lecimy na górę, bo to będzie koniec. Czyli mamy już tak naprawdę dwa pokoje spilnione. I lecimy jeszcze na górę. I tu mamy tak, tu mamy, o, <laughs> nowożeńców. Bardzo duży pokój. To jest jakiś schowek pewnie. Zgadłam. Ale to lecimy na razie. O, i tu mamy piękny bas. To jest piłka. Nie, to jest taka kula. Piękne. Jesteśmy już na trzecim piętrze, jesteśmy. Rzeczy też jest masa, masa nowych rzeczy. Mamy też różne teraz nowe jakieś budynki. Jakby wszystko. Naprawdę. Szpital choćby. Jakieś tutaj chyba nowe ubrania? Czy będą nowe ubrania? Wejdźmy sobie na przykład w córkę. Tak, są nowe ubrania. Jakie, ale gdzie? Przecież to już było. Co wy mnie tu oszukujecie? Przepraszam, ale to już było. Co to za jakieś oszukaństwo? Nieładnie tak oszukiwać. A jeśli ten filmik wam się spodobał, to zachęcam do dawania łapek w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Pa, pa!